Droga społeczności akademicka. Dnia drugiego sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku wasz rektor, Tadek, nie jest już rektorem prywatnego folwarku. Powiedział z wielkim żalem.
No, nie wierzę, nie wierzę. Jak tutaj przed telewizami stoję, że człowiek może być w ten sposób skrzywdzony w imieniu, w imieniu prawa, czyli bezprawie zaczęło istnieć w szkolnictwie wyższym.
Został odwołany, bo za dużo grał ze wszystkimi w kulki. Coś przecież ściemniał, coś kombinował. Z nim lada dzień popłyną sługusy. Pseudokwestor, pseudokanclerz i cała klika, która została zatrudniona podczas jego urzędu. W zabarykadowanym pokoju zdołał powiedzieć tylko tyle.
W tej chwili jestem po całym konsylium z biurem prawnym. Już mam punkty i zarzuty, jakie są.
Co dalej czeka kierownika folwarku? Prawdopodobnie obejmie stanowisko rektora uczelni wyższej w Seulu w Korei Północnej. Tam zaprosi tą laskę i panią kwestor. Doradzać będzie mu mecenas, który nie jest mecenasem. Ale ma duże szanse zrobić w Azji aplikację radcowską. Każdy z nich dostanie przechodzone auto marki Tata. Każdego roku na dwa miesiące będą wyjeżdżać na urlop, na pole, by pozbierać ryż. Jeśli im się nie będzie podobało, będą dokręcać śrubki we wnętrzu koreańskiego reaktora jądrowego. I będą żyli długo i nieszczęśliwie.
Dziękuję Wam wszystkim za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że mimo tych trudnych chwil, których doświadczaliście, filmy poprawiały Wam humor. Udało się. Teraz to Wy zdecydujecie, jaką drogą uczelnia podąży. Nie zmarnujcie tej szansy. Pamiętajcie, że jesteście wspaniałym zespołem, bowiem każdy z Was jest przecież dobrym człowiekiem. Do dzieła. Przywracajcie dobre imię uczelni.